Ja dzwonię z ogłoszenia, chciałabym zostać fotomodelką i nie wiem, czy...
Jest to praca w agencji towarzyskiej. Czy pani by to odpowiadało?
Chciałabym pozować dla Playboya, aby dostać jakiekolwiek wynagrodzenie i móc zapłacić za szkołę.
Ten biust, przykro mi bardzo, ja nie jestem erotomanem, muszę go zobaczyć ze względów zawodowych. Słuchaj, no, nieźle.
Dziewczyny z naszej firmy są różnymi osobami.
To jest ucieczka od rzeczywistości, od tej szarej, wrednej rzeczywistości strasznej.
Ona chyba będzie Miss Hollywood. Ja ją sponsoruję do Stanów Zjednoczonych i będzie występować w Hollywood.
Najważniejsze chlanie, leżą wszystkie hańki.
Nie, no,
I popatrz, popatrz.
Dojść do kariery to jest bardzo dobra rzecz, ale własnymi siłami i własnym rozumem, a nie tyłkiem.
Dziewczyny, które walczą lub tańczą, jest to towar, taki sam jak piwo, jak papierosy, jak alkohol.
Swój występ w dyskotece Klaudia uzależniła od wysokości honorarium, jakie zaproponuje jej Czarek.
Poczułam się taką już dorosłą osobą, że sama decyduję o sobie. I nawet myślę, że nie interesuje mnie jego zdanie. Żądałam od Czarka tyle pieniędzy. Po prostu nie wydałam się naiwną dziewczyną, która tyle, ile mi dasz, tyle wezmę. Tylko ja mu spostrzegłam, że tyle ma mi dać pieniędzy za występ. Cenię się dosyć szeroko, także nie będę się rozbierać nigdy w życiu za 50 zł.
Dziś modelki Dany pracują w dyskotece jako hostessy. Dagmara już odlicza godziny. Nie może się doczekać chwili, gdy odbierze mamę ze szpitala.
Jeszcze chwilę, jeszcze chwilę, troszkę.
Cześć, mamo.
Dzień dobry.
Witam, słoneczko, witam.
Dzień dobry.
Witamy, witamy.
Dzień dobry pani.
Oj, teraz zdrowe te
Mama nie mogła się doczekać, pani Dagmaro.
No ja wiem, ale ja musiałam być w pracy, czekać. No co mam ci teraz pomóc, bo już nie wiem.
Teraz nic, buty, daj mi buty. Ja idę do łazienki. Wiesz?
No to ja wezmę ci dam, chodź.
Dzisiaj są moje urodziny i dzisiaj wychodzę do domu ze szpitala. I dzisiaj dostałam dobre wieści od pana doktora, że nie muszę mieć chemii, ani lamp, że tylko będę tableteczki połykała. No i to jest w sumie bardzo dobry prezent w moje urodziny. No i to, że będę już w domu dzisiaj, że nareszcie przyjdę do mojej córki.
Ty masz kamloty.
Wolne od prowadzenia firmy chwile Joanna poświęca książce o wegetarianizmie.
To?
Do twórczej współpracy nad dziełem namówiła tatę, emerytowanego sztygara, który oprócz górniczych posiada też inne talenty.
Teraz trochę do tego, ale jak nam to, żeby nie było aż za ostre, akurat w tym przypadku. Chciałabym, żebyś narysował mi człowieka mięsożercę. Karykaturalnego takiego człowieka, no. Mutanta.
Mutanta. No ale to przecież normalnie, jeżeli ktoś zobaczy taką postać, no to powie, że to jest anormalne, nie?
Mhm. Tatuś, to nie jest anormalne, bo przeciętni ludzie wiadomo jak wyglądają. Kobieta po 40 wygląda zaniedbaną kukłę, a kobieta po 30 to też wygląda już strasznie. I ludzie wyglądają, są bez zębów, mają zniszczone włosy, cery. I taka, tatuś, jest prawda. To, że człowiek się wymaluje, ubierze i w kościele wygląda dobrze, to nie znaczy, że tak jest. Ludzie wyglądają jak kukły, są chorzy. W środku to jest jedno wielkie próchno. I masz coś takiego narysować.
Do kogo właściwie tą książkę piszesz? Praktycznie piszesz dla ludzi bogatych, bo ludzi bogatych jest stać jedynie na to, żeby sobie pozwolili na to, powiedzmy, na codzienne spożywanie warzyw. Wiesz, jakie są warzywa w okresie takim zimowym? To są bardzo drogie rzeczy. Papryki nie kupisz, bo to kosztuje parę dziesiąt złotych, rozumiesz?
A kto tak mówi? To mówi leń, któremu się nie chce spojrzeć, jak naprawdę wygląda rzeczywistość. Tylko leń powie, nie, ja jestem mięsożercą, bo mu najlepiej opaść ręce i ja teraz niech się dzieje wola nieba, bo ja mięso żreć trzeba, to ja teraz będę taki i będę brzuch napychał mięsem.
Tak.
Ja na przykład, tu nie trzeba żadnego...
Tu piszesz normalnie stricte dla wegetarianów
A dlaczego ja mam pisać? To nie są łomami?
książkę, a potem...
Ułomnymi ludźmi? Przecież jest tyle warzyw, tatuś, że można naprawdę.
Dobra, wracamy do tematu, Asia. Co ty chcesz w tej książce? Tak żeśmy uzgodnili. Podasz mi, dasz mi to jest swoje, tą książkę, ja to przeczytam i narysuję.
To nie mają być grzeczne rysunki dla dzieci, tylko to mają być rysunki, które mówią coś wymowne, tak jak moja książka.
Denerwujesz czasami w swoich poglądach, jakieś takie masz skrajne, że nie mogę tego, wiesz, przegryźć. No. Fakt jest taki, że wszystkich żeś doprowadził do tego w domu, że już żaden mięsa nie je, oprócz mnie i babci i psa.
No i dobrze.
No. Są tacy ludzie, którzy dożywają sędziwego wieku i jedzą mięso.
Sędziwy wiek to jest facet, ma 100 lat, potrafi biegać, szaleć, a nie, że pomarszczony i ledwo siedzi i on mówi, teraz pani redaktor się go pyta, panie, ale pan przecież wszystko robił w tym życiu, pan pił, pan palił, jadł pan mięso. Co? Co? Jo, jo, jo! No i to jest właśnie takie głupie pojęcie. Baba dożywa 80, czy kobieta dożywa 80, ona ledwo dyszy i siedzi w tym fotelu, ale właśnie, że ona i urząd miasta idzie i składa życzenie, ale babulinka ledwo żyje, podnieść się sama nie może i to jest właśnie takie pojęcie, tatuś, ludzi. Są ludzie, którzy mają 120 lat i żyją wysoko w Tybecie i są i wyglądają na 50 lat.
Żebyś ty tak dożyła 115 lat, żebyś tak jak mówisz, na tych twoich marchewkach, na tych twoich ziemniaczkach.
No ja dożyję, ja chcę dożyć więcej. Tak, dożyję.
Modelka Dany Ewelina woli czas spędzać na dyskotekowych pokazach mody niż w domu. Po dyskotece Ewelinę czeka ważne wydarzenie, które może sprawi, że jej życie przestanie być wreszcie smutne.
Codziennie jesteśmy z mamą niewyspane już od ponad 2 tygodni. W nocy praktycznie w ogóle nie możemy spać. Dlatego, że wujek chodzi, wyzywa i po prostu nie daje nam spać. Przyszłyśmy z mamą tutaj po to, aby zdobyć mieszkanie, dlatego że słyszałyśmy, że tu jest dużo pustostanów. Gdyby w maturze na przykład miałabym możliwość zostać, nie wiem, konduktorką na przykład i to by miało właśnie nam pomóc, to myślę, że podjęłabym się tej pracy. Liczę, że w końcu będziemy miały swój własny kąt, że będziemy mogły żyć bez strachu.
Mieszkam z konkubinem razem. Jestem tam zameldowana na stałe, no ale on jest alkoholikiem.
Dużo pije.
Dziennie tak wypija 1,5 litra i do tego piwa jeszcze. Nie?
To jest tylko właśnie tak, że właśnie żyjemy w strachu, że mama się boi o mnie, że mi coś zrobi, a ja się boję o mamy, że może w nocy wstać, nie wiem. Bo on ma czasami delirkę i może mu się wydawać, że widzi kogoś nieznajomego i nie wiem, może zaatakować mamę.
Gdy właśnie Józek był pijany i robił różne awantury, to chciałam po prostu, już tak mogę powiedzieć, że chciałam popełnić samobójstwo. Wyszłam nawet z domu z myślą cały czas o tym, ale w ostatniej chwili coś mi powiedziało, że przecież mam Ewelinę i co z nią będzie, co ona zrobi dalej sama, przecież nikogo nie ma, tylko ma mnie. Z tego względu szukam jakiegokolwiek mieszkania. Dowiedziałam się od koleżanki, że są pustostany i czy by było można jakieś mieszkanie do adopcji na przykład.
Ale czy pani związana jest z przedsiębiorstwem PKP lub była? Nie, w ogóle żadnego związku nie było z koleją.
Nie, nigdy nie. W ogóle.
Jest to problematyczne, wręcz trudne w takim układzie do zrealizowania.
Jeśli by była taka możliwość podjęcia na przykład pracy jakiejkolwiek, na przykład przy myciu wagonów czy sprzątaniu, bym była w stanie podjąć taką pracę.
To nie ma takiej możliwości. Nie.
Czyli tutaj nie ma żadnej szansy.
Na kolei nie ma takiej szansy.
Zanim Wioletta pod wprawnym okiem Joanny przejdzie sesję fotograficzną i zostanie filarem firmy naturalnych, czekają ją trudne negocjacje w sprawie kontraktu, który określi jej miejsce na scenie.
Mam panią. Mogę sobie najpierw spojrzeć, to jest taki projekt umowy.
No właśnie umowa, żeby kobieta...
Znaczy tam jest kwestia, wiesz, twojego wyglądu, po prostu twojego wyglądu, twojej wagi.
No.
Jest w umowie zawarte, że załącznikiem do umowy są aktualne zdjęcia sesji zdjęciowej, którą będziemy robić i tak dalej, prawda?
No dobrze, ale ja jednego dnia mogę mieć na przykład długie, długie włosy, a drugiego dnia mogę mieć krótkie, bo mogę
Nie wolno,
No właśnie
iść do fryzjera i obetnę.
bez naszej konsultacji nie wolno ci tego zrobić.
nie. Bo to już jest włosy.
I nawet jeżeli ja przytyję, to ja dostaję za to karę?
Tak. Znaczy wiesz, jest, dokładnie.
Jeżeli to będzie widoczne, no wiadomo, to będzie już nie wiadomo ile przytyła. Ta sama na przykład zmiana wyglądu, na przykład włosy, jak schodzisz, to już inaczej, wiesz, już wizerunek jest inny.
W tym momencie, wiesz, sprzedajemy.
Inny wizerunek. Masz długie włosy.
Tak, ale to ta twarz jest taka sama.
Twarz, ale wiesz co, jednak jak na przykład klienci widzi z długimi włosami i chcecie kupić, to nie ci już ma z tymi długimi włosami.
Dokładnie, jest jednak.
A potem nasza firma w ogóle idzie cały czas naprzód, cały czas się rozwijamy, ciągle dochodzą nowe dziewczyny, na coraz wyższym poziomie, muszą mieć zęby. Wcześniej jak na przykład dziewczyna nie miała jednego zęba, to nie był taki problem, najwyżej się nie odzywała albo się nie uśmiechała, bo na scenie tego tak bardzo nie widać. Natomiast Wioleta potrafi się ładnie poruszać, ładnie wygląda, jest po prostu taką miłą osobą i to po prostu bierze się na całokształt. I tutaj nawet te 2 kg czy 3 kg, jak ona ma tam dodatkowo, to w ogóle jakby nie przeszkadza to, po prostu nie przeszkadza to. Mąż chce, żeby Wiola występowała w Autoerotic Show. Są to pokazy Takie troszkę ostrzejsze.
To ci powiem, że nie wiem, czy się zdobędę na takie coś. No to trzeba mieć bardzo wielką, bardzo wielką odwagę na takie rzeczy
To jest duża odwaga, tak. To jest.
Zdajemy sobie z tego sprawę.
i muszę się przespać z tym problemem, bo to jednak... A skąd ja mogę mieć pewność, że wy się wywiążecie z umowy między mną a wami?
My też nie mamy pewności, że się z nami wywiążesz między nami z umowy, także dlatego jest zawierany taki kontrakt.
O, ciepło.
No przecież to cię napaliło, dałam sobie wieczerę i w ogóle.
Teraz. Tak już.
No.
Już no.
Jesteś w domu. Nie.
O, moja córeczka, nareszcie w domku.
Mi się nudziło tutaj, nic tam robić. W domu.
No nie będziesz się nudzić. Mama już wróciła. Dom to jest dom. Mały, ale własny. No, ja przynajmniej chcę żyć, po prostu chcę żyć. Chcę zobaczyć jeszcze, jak moje dzieci sobie ułożą życie, jak moje wnuczki chciałabym zobaczyć. No i sama dla siebie przecież jest pięknie na świecie, słońce świeci i człowiek chciałby jeszcze sobie trochę pożyć. Aj, perełka, cześć, perełka przyszła.
Perła! Ty, nawet Perła przyszła.
Nie przywitać, cześć.
No cześć. Cześć.
Nawet perełka przyszła.
No. Cześć wreszcie.
Cześć.
No.
Cześć.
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 Cześć. Wszystkiego najlepszego, nie? Dużo zdrówka,
A,
Ach, rzeczywiście.
szczęścia, nie? Wszystkiego najlepszego.
dziękuję.
Ona ci wysłała esa od nas.
Nie wiem.
Czytałaś?
No, dziękuję bardzo.
Ładny był? No. Widzisz. No i co? Wreszcie, nie?
No, chyba za dość mi łzy poleciały.
A mi też. <laughs>
Że ciocia Benia jak siostry syjamskie.
Perła. Ale masz siniaki pod oczyma, straszne.
No.
No, aż żółte wszystko tu.
Jakie ma?
Takie masz, jesteś blada strasznie.
Szpitalne powietrze to jest do niczego.
No wiesz, po narkozie.
Wiesz co?
A firmy nie będzie.
No na razie nie, no wiesz, muszę przyjść do siebie. No, wiesz, muszę na rehabilitację teraz jeździć, nie?
A chemii nic nie masz?
Właśnie nie mam.
Ani lamp, ani chemii, nic?
Nie mam nic.
Tylko
No to fajnie.
Mam tylko tabletki na 5
tabletki.
Aha, no to widzisz.
lat, nie? Cieszę się z tego, wiesz, to nie jest takie uciążliwe, że wiesz, codziennie rano tabletkę.
Po chemii to mama by już całkiem wyglądała, a teraz jest blada.
No ale wiesz, jak to po chemii jest, ani nie masz smaku, ani węchu, nic. Rowerek Piotr ci zrobi, taki w domu, taki bez kółek.
<laughs> Mówisz?
Będziemy się rehabilitować, ty i ja.
Na brzuszki, na brzuszki.
Chyba na brzuszki, wiesz, bo to...
No tylko na brzuszki, no a na co? No ale ręka wtedy też, bo będziesz musiała tak trzymać.
Bo na to... A ja będę musiała, wiesz, tak cały czas jeździł, widzisz?
No. Pójdziesz na ulicę i tak zrobisz na ulicy?
Nie, na ulicy to tam będę niby kogoś wołać, wiesz?
No, będą myśleli, że ale będą się wszyscy za tobą oglądać. No a to co?
No ale trzeba, wiesz, bo już się nie...
A pamiętasz wszystkie ćwiczenia? Bo tam są jeszcze inne, nie?
Ja pamiętam.
Mama powiedziała mi, że ma raka. To przed oczami miałam całe swoje dzieciństwo, wszystkie wspaniałe chwile, które razem przeżyliśmy. I to były naprawdę wspaniałe chwile. Nic nie chciałabym zmienić z mojego dzieciństwa, tylko w sumie może teraz jestem czasami wredna. Chciałabym być lepsza dla mamy, ale czasami nie umiem, bo mam taki charakter głupi. Ale postaram się z całych sił być lepszą osobą. Szczególnie dla mamy. Żeby jeszcze tylko przeze mnie nie cierpiała. Już dosyć wycierpiała w życiu.
A jak się czujesz bez tego cycka?
Wiesz co, nawet nie czuję, czy ja go mam, czy nie mam, wiesz?
No widzisz.
Jakoś mi nie przeszkadza, wiesz.
A nie mówili tobie o tych sztucznych cyckach?
Tak, wszystko mi mówili, nie?
Tak?
Tylko że to musi się podgoić, nie? I potem...
A to płacisz czy kasa chorych trochę?
Nie, nie, to jest refundowane, wiesz, a jak chcesz mieć taki super, no to musisz trochę dopłacić, nie?
Refundowane. A po co super?
Nie, po co?
Skarpetek se napchasz i też będziesz wyglądało jak cycek, tak.
Mnie pan doktor ordynator powiedział, że mogę przyjść do rekonstrukcji piersi, nie?
Mhm.
Musisz wszystkim paniom powtarzać, żeby chodziły się badać regularnie.
No, to jest najważniejsze, się badać, bo może być za późno.
Spotkaliśmy się dzisiaj tutaj, żeby zrobić wam portfolio do materiału reklamowego, do folderu, który będziemy wydawać na 2004 rok, na 2005.
Czy to mają być zdjęcia rozbierane?
Tak. Tak rozmawialiśmy wcześniej.
W jakim sensie? Do naga, czy jak?
Do naga.
Do naga, tak?
No.
Ja się na to nie zgadzam.
To jest tylko na wewnętrzny użytek firmy, materiał reklamowy, a tak występując po prostu.
No dobrze, ale reklamowo można występować w ciuchach, prawda, w ubraniu. Jeżeli jest ładna bielizna, można również przez bieliznę zobaczyć to, co się chce zobaczyć. I to bardziej erotycznie wygląda, niż goła mam się świecić.
Posłuchaj, na występie to ty nie jesteś tylko goła, tylko jeszcze robisz pokaz autoerotyczny, wiesz, na imprezie są czasami 800 osób, 1000 osób.
Dobrze, ale to jest całkiem co innego.
Wiesz co, słuchaj, chyba żeby to na przykład takie zdjęcia, wiesz, nagie, a na przykład, że nic kompletnie nie widać, na przykład, że noga ma zasłonięte tutaj na przykład. Takie zdjęcia to mi się wydaje, że nie są takie złe, no bo wiadomo, masz prawo czuć się Ja cię rozumiem. Czy źle jak na przykład wiesz, robią ci tak zdjęcia, prawda? Wiadomo, że nie sprzedajesz dziewczyny, słuchaj, mogę coś powiedzieć?
No, ale posłuchaj, nie.
No ale ja chcę coś powiedzieć.
Nie, bo ty mnie w tej chwili teraz
Ale ja chcę powiedzieć.
Jeżeli ja ci coś powiem, ja ci coś powiem.
sprzedajesz jako żywy towar. Po prostu nagi, żywy towar.
Jeżeli jesteśmy profesjonalną agencją, jest logiczne, że dziewczyna nie ma obwisłego biustu, ani nie wygląda jak Frankenstein i nie jest poszyta.
No.
Także uważam, że nawet tutaj Wiolka ma rację. Wiesz, sprzedajmy ładną dziewczynę i facet wie, że może na nas polegać, że już ileś lat jesteśmy na rynku i ta dziewczyna będzie jakoś wyglądała.
Jeśli chodzi o oczekiwania dotyczące dziewczyn, muszą być to osoby, które mają po prostu to coś w sobie. Jeżeli chodzi o to coś, to po prostu ta osoba musi powalać. Musi być osobą, tak zwanym frontmanem, musi być osobą, która przekonuje publiczność, że wyjdzie na scenę i ta publiczność po prostu słucha tej osoby. Te osoby można określać mianem artystów.
Nie, dobra, nieważne ile ważę. Ważę tyle, ile ważę.
Najważniejsze wizualnie.
Dobra, dobrze wygląda, wy tam macie problemy. Do pokazu erotycznego jest idealna.
No jest.
Mam 32 lata. Mężczyźni na mnie patrzą. Lubią to, co robię. Podoba im się tak, jak tańczę. I lubią we mnie moje piersi, dajmy, moje nogi, że mam bardzo zgrabne nogi, nawet nie wiedziałam o tym. Że mam bardzo delikatne ciało. Również o tym, bo mój mąż nigdy o tym nie mówił.
Jak ty ładnie wyglądasz, Wioleta, Boże! Jaki masz kolor stringów? No dobrze, to w porządku, okej, to możemy robić.
A co ty myślałeś? Że jaki kolor?
Nie no, myślę... Nie, no jak się zastanawiam, że pasuje, co? Do kompletu, dobrze.
Tym razem Czarek podejmuje w domu panią Lucynę, która spod łódzkich Brzezin przywiozła do niego córkę.
Kubeczka, bo mi się wszystkie filiżanki mieszka jeszcze wytłukły, to może postawię tutaj.
Pani Lucyna uważa, że 17-letnia Małgosia jest już wystarczająco dorosła, by poznać tajniki działalności Czarka Mończyka.
No Gosia już zaczynała bardzo wcześnie, właśnie od 14 lat. <clears throat> Potem ukończyła kurs modelek, gdy skończyła 15 lat. I też była już na kilku castingach. No i tak po prostu za pośrednictwem tego ogłoszenia trafiła tutaj do pana. I chciałabym, by współpracowała, by po prostu no, rozwijała dalej jakoś tę karierę po prostu w charakterze modelki, bo sądzę, że jest wysoka, taka dyspozycyjna, po prostu jest oczytana, umie się wypowiedzieć.
Ona ma właśnie taką twarz, wyraz modelki. Na swój wiek ma dobre piersi, dobre nogi, wysoka. Podejrzewam, że za rok, dwa jeszcze troszeczkę się rozwinie, nabierze tej kobiecości nabierze. Ładne, takie pełne, namiętne usta. Na pewno dużo pracy jej załatwi. Będę chciał, żeby gdzieś później, po jakichś tam kilku latach wypłynęła dalej, żeby po prostu u mnie skończy karierę, a zacznie już gdzieś wyżej, wyżej.
U mnie by zaczęłam od pokazów sadomaso. To się coś takiego nazywa, takie obroże skóry. Te skóry są używane do takich jakiegoś perwersyjnego seksu.
No właśnie to życzę to ci, Gosia, po prostu, żebyś tak daleko awansowała i tę karierę rozwijała po prostu. No tylko żebyś się starała, dlatego zaszła jak najdalej.
By wziął, że ty, że jesteś chętna, to na pewno będziesz przeze mnie hołdowana. Bo mnie jak to kogoś biorę pod parasol ochronny, to już ta dziewczyna jest, tak powiem, bardzo osobą, którą się zajmuje bardzo, bardzo dużo, często. Robię jej bezpłatne sesje zdjęciowe, potrzebne są gdzieś wysłać. Choreografa zatrudniam na własny koszt. Nigdy nie wyciągam pieniędzy od dziewcząt. Zawsze jak potrzebuję kogoś wylansować, to ja płacę. Więc wszystko zrób, żebym cię wziął pod ten mój przysłowiowy płaszczyk, czy jak go nazywam, parasol ochronny.
Był taki casting no właśnie na wyjazd, na pokazy do Włoch, do Francji, do Hiszpanii i właśnie już taki jeden pan chciał ze mną podpisać umowę, ale później okazało się, że nie mam jeszcze ukończonych 18 lat, no i powiedział, że przykro mu bardzo, ale jak tylko skończę, to żebym tam poszła, się zgłosiła i właśnie, że będę przyjęta.
Żebyś nie trafiła za przeproszeniem do burdelu jakiegoś, wiesz.
No, żeby ktoś nie oszukał.
Za szybko ci proponował taką pracę w Hiszpanii, we Włoszech. To może trafi do burdelu, musi bardzo uważać na takich panów.
Myślimy, że możemy umowę
Nie bądź naiwna, ja też
Nie
podpisać, ale...
mam 10 katalogów, też ci mogę pokazać 10 katalogów i też opowiedzieć.
trzeba być taką łatwowierną.
Ale tylko ci mówię, no, że tak było.
No wiem, ale cię przestrzegam przed takim czymś.
Chciałabym właśnie bardzo pracować, pomóc mamie, bo właśnie potrzebuję tych pieniążków, bo właśnie mieszkamy bez taty. Tata sobie mieszka ze swoją panią i dlatego muszę jakoś wykorzystać swoje umiejętności i siebie jakoś wykorzystać w tych różnych celach.
Wiola, jakie ty masz buty piękne.
Wioleta, kiedy masz celulitis?
A ty masz też celulitis. Ty masz większy celulitis od Violety, tylko że jesteś młodszy niż facet.
A ja jestem...
Violeta nie ma żadnego celulitu. Wczuj się, że aparat jest twoim mężczyzną.
Wiesz, wyobraź sobie nawet, że zostałem wibrator.
Aparat jest twoim mężczyzną. Rób z nim to! To powiedzieć.
Bo my tu stoimy, a ty tam siedzisz.
Ja ci pokażę. Nie. To jest twój mężczyzna. Baw się z tym aparatem.
Tak, tak.
Tak.
Mhm.
Pięknie, pięknie.
Łatwo.
Tylko usta, jeszcze ustami. Wiesz, Wiola? Jeszcze ustami lub o, językiem, dokładnie.
Podnieś tam opinię publiczną.
O.
Pokaż tych zdjęć tego biustu trochę.
A weź tak na przykład przybliż trochę tego biustu do siebie. Tak wiesz, przybliż go, nie bój się go, masz piękny, no.
No.
Pokaż go. Przybliż go do siebie, do... Baw się tym biustem, Wiola.
Słuchajcie, może te siniaki przypudrować trochę?
Dobra, teraz już inny strój. Już inny strój.
No.
Wiola, inny strój, chodź. Dobrze, nie?
Czekaj, mogę wejść na chwileczkę? Bo ja bym się chciała wczuć jakieś rolę z Wiolą. Czekaj, bo tylko nie mam takiej sukienki, wiesz.
Wioleta.
Tak trochę podciągnąć może.
Wciągnij trochę brzuch.
Ale dobra, daj spokój z tym brzuchem.
No o, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Słuchaj, zaakceptowaliśmy ją taką, jaka jest.
Tak.
I weź odczep się od jej brzucha, od jej wszystkiego, bo jak ci się nie podoba, to weź sobie inną dziewczynę. Mi się Wiola podoba taka, jaka jest.
Naturalna, wystawisz w pokazie autoerotycznym?
Tak, po prostu, no bawić się, grać, wiesz, grać tutaj, tutaj, wiesz, tak, tutaj, tak,
No. Jest mistrzostwo.
tutaj i tutaj tak wsadź, wiesz, ja mam tutaj rękawiczkę, to wsadź ten palec i tak się zdziw i tak ups, ups, ups.
Dobra, robimy, nie mamy czasu.
Wiola mi się robi.
Ale próbę się wczuwa normalnie.
Dokładnie.
Naturalna.